Siema, witajcie w kolejnym odcinku z recenzji, zapraszam do oglądania. Mowa tu o zabytkowych stacjach na linii otwockiej takich jak Międzylesie, Radość, Miedzeszyn, Falenica, Michalin, Józefów oraz Świder. Na początku dwa tysiące dziesiątego roku P K P poinformowała o planach zburzenia większości wiat przystankowych na linii Warszawa-Otwock, w tym P K P Michalin. W wyniku protestów mieszkańców i podjęcia kroków w celu wpisania przystanków do rejestru zabytków P K P zrezygnowało z tych planów, tłumacząc się brakiem pieniędzy. W wyniku podjętych działań wiata peronowa i poczekalnia wraz z podobnymi obiektami znajdującymi się na przystankach tak zwanej linii otwockiej zostały wpisane do rejestru zabytków. Już widać przed nami pierwszą wiatę peronową. Niestety stan betonu był słaby. A teraz idziemy sprawdzić poczekalnię. Niestety, ale jest zamknięta. Jedna z niewielu stacji zabytkowych na linii otwockiej, która ma przejście podziemne, a tutaj jest informacja pasażerska. Jest też biletomat. A stan dachu nie jest najgorszy. Dobra, teraz jedziemy na stację Warszawa Radość. Ta stacja, jak widać, już nie ma tak bezpiecznego przejścia. Stan peronu taki sam jak na poprzedniej stacji. Plus jest taki, że chociaż ławki są pod dachem. Zmierzamy do poczekalni, która już na starcie widać, że jest zamknięta, bo nie ma nawet klamki. Z drugiej niby też jest takie wejście, lecz po stanie tej klamki widać, że zamknięte. A teraz tablice informacyjne. Przejście takie same jak przy Radości. Tablice informacyjne w Miedzeszynie. Niestety słaby stan dachu. Chyba jedyna stacja, na której można zobaczyć zdjęcia starego Wawra. Ta poczekalnia również nieczynna.